Witam, w tym odcinku będzie o pieszych, przejściach dla pieszych i kierujących pojazdami. Chodzi tu o to, że zauważyłem od wielu miesięcy zachowanie kierujących pojazdami, które jest takie, że czekają na pieszych, którzy zbliżają się do przejścia, czyli stworzyli przepis dla pieszych, który nie istnieje. Bym określił to tak. Niewiedza kierujących stworzyła nieistniejący przepis dla pieszych, czyli obowiązek zatrzymania pojazdu i czekania na pieszego, który idzie po chodniku i zbliża się do przejścia dla pieszych. Otóż nie ma takiego przepisu. W tym przypadku, co widzimy na zdjęciu, kierujący pojazdem przejechał, pieszy sobie stoi, nie ma nieustąpienia pierwszeństwa. Większość by pomyślała, że jest nieustąpienie pierwszeństwa, a nie ma. Ten pieszy stojący nieruchomo nie jest wchodzącym na przejście, bo przepis mamy wchodzący. Mówię tu o tym po to, żeby każdy umiał się obronić w razie, gdyby z nami jechał wideorejestrator czy jakiś inny radiowóz. Po takiej sytuacji zatrzymał nas i w-, chciał wlepić nam mandat jaki? Bardzo duży. piętnaście punktów karnych aż i tysiąc pięćset złotych. To jest bardzo dużo, ale po to to mówię, żeby poznać prawo, jakie było, jest na tą chwilę również. Mianowicie niezatrzymanie pojazdu. No bo tak należy to interpretować, że kierujący pojazdami w całym kraju, to zauważyłem, nie tylko w mojej miejscowości, zatrzymują i czekają. Jest przepis taki co do zatrzymania pojazdu, ale on dotyczy osób niepełnosprawnych, które nie muszą przechodzić przez przejście, one mogą wszędzie przechodzić. Te osoby, dokładnie to brzmi o widocznie ograniczonej sprawności poruszania się lub używającej specjalnego oznaczenia typu laski czy kuli. I jak tylko nawet dalej poza przejściem dotkną przejścia, czyli wejdą pół metra na asfalt, na jezdnię dokładnie, to my musimy zatrzymać pojazd, żeby umożliwić im przejście. Jak tego nie zrobimy, to jest mandat. Tu jak najbardziej, ale tu mówimy o osobach pełnosprawnych, które są przed przejściem, czy zbliżają się, czy stoją. Pieszy wchodzący to nie zbliżający się, wchodzący to niedochodzący, wchodzący to niestojący. Już inaczej tego nie mogę nazwać. I nawet w tym przypadku, co widzimy tu na zdjęciu. Jak pieszy wejdzie, kroka da dwa, kierujący tym pojazdem przejechał. Jest nieustąpienie? Nie ma.
Dlatego, że trzeba znać pojęcie artykuł drugi w kodeksie drogowym, co to jest ustąpienie pierwszeństwa. Powstrzymanie się od ruchu, jeżeli ruch kierującego pojazdem zmusi lub mógłby zmusić pieszego do trzech rzeczy. Przyspieszenia kroku, zwolnienia kroku lub zatrzymania się. Nie ma mowy o cofaniu pieszego czy zawracaniu pieszego. A jak tu on dałby kroka czy dwa, jest odległość bezpieczna jak najbardziej, ponad dwa metry, i kierujący pojazdem zachowa przepisy, które obowiązują go jako kierującego pojazdem, czyli zachowanie szczególnej ostrożności poprzez zwiększenie obserwacji i zmniejszenie prędkości, czyli noga z gazu wystarczy, jest hamowanie silnikiem, nie muszą światła stołu się zapalać. Jak najbardziej jest to zgodne z prawem i przepisy zastosował w tym momencie kierujący pojazdem co do kierującego pojazdem, jak wspomniałem, czyli zmniejszenie prędkości. Hamowanie silnikiem jest to adekwatne. Jak ktoś nas zatrzyma, czyli jakiś no policjant, prawda, który będzie chciał egzekwować od nas, że nie zatrzymaliśmy się, to mamy tutaj teraz w tym momencie obronę przepisową. Co wspominam? Że pieszy nie zwolnił kroku. Zaraz pokażę co do wchodzącego, kto to jest, ale wspomnę jeszcze o podstawach prawnych, ustąpienie pierwszeństwa, co wspomniałem, pieszy nie yy, mamy co? Do zatrzymania nie zmusimy go, do zwolnienia kroku lub przyspieszenia kroku, to co wspomniałem. I tutaj mamy oczywiście wyżej, to mamy przepisy od pierwszego czerwca dwa tysiące pierwszego, dwudziesty pierwszy rok, prawda, nie dwa tysiące dwa, dwudziesty pierwszy rok. To weszło, dlatego ja to obserwuję w całym kraju, że się robi parodia. Tutaj wiadomo, szczególna ostrożność, powiedziałem, na czym polega mniej więcej i zmniejszenie prędkości. Nawet w moim mieście, jak ten przepis wchodził w tym czasie, w radiu R M F i S K dzwoniłem do tego radia, które od rana trąbiło, że pieszy zbliżający się ma pierwszeństwo. Nie ma. Wchodzący. Jak wyjaśniłem to, co przedstawiam tutaj, przestali mówić źle. Co to znaczy wchodzący? Wchodzący, jak widzimy na załączonym obrazku, daje kroka z krawężnika, z chodnika na asfalt, czyli przejście dla pieszych. Należy odróżnić pieszych zbliżających się do przejścia dla pieszych od pieszych wchodzących na przejście. I teraz tak, gdyby, no wiadomo tutaj, no to jesteśmy blisko. Pewnie kierujący tak zwolnił, że pieszy uznał, że może wejść.
Gdy to byłoby nawet przed wejściem przepisu, no to przecież w niego nie wjedziemy. Ale gdy ta sytuacja, co tu widzimy, pieszy dał kroka z chodnika na asfalt, będzie od lewej strony i my przejedziemy, a tu widzimy, że jesteśmy około metra, półtora metra od przejścia dla pieszych przejedziemy. Oczywiście z nogą z gazu, czyli zmniejszenie prędkości, przepisy zastosowaliśmy co do kierującego pojazdem i pieszy od lewej strony zachowa się tak, jak widzimy tu na obrazku, da tego kroka. To co on robi? On dopiero się rozpędza. On dał kroka do przodu. To nie ma tu mowy żadnym, o żadnym nieustąpieniu pierwszeństwa, dlatego że, tak jak wspomniałem wcześniej, musi być zwolnienie kroku. On dopiero się rozpędza, dał kroka. Więc wchodzący. I teraz przedstawię Państwu przepis stanowiący o przepisu, przepisach ruchów pieszych. Artykuł czternasty. Zakaz dotyczący pieszych, prawo o ruchu drogowym. Zabrania się wchodzenia, słowo klucz wchodzenia na jezdnię. I dlaczego się o tym nie pisze, nie mówi w radiu, w telewizji? Że tu tak naprawdę pieszy ma szach i mat. Tak jak wcześniej pokazałem, że pieszy wchodzący ma pierwszeństwo. Natomiast wchodzenia się mu zabrania. No to ma czekać. Be-, na jezdnię bezpośrednio przedjedzący pojazd, w tym również na przejściu dla pieszych. Dlaczego nie każemy i nie mówimy o tym w radiu, w telewizji, że pieszemu się wchodzenia zabrania? Nad tym ubolewam, bo mówiło się o tym cały czas, żeby kierujący zatrzymywał i przepuszczał, a nie ma to zastosowania w przepisach. Jak widzimy tutaj, wchodzącemu się zabrania. I zobaczycie teraz, pokażę Państwu mandat, jaki jest na pieszego wchodzącego na jezdnię bezpośrednio przedjedzący pojazd na przejściach dla pieszych. sto pięćdziesiąt złotych. Kodeks wykroczeń, artykuł jest podany, sto pięćdziesiąt złotych. Dlaczego tego nie zwiększyli dziesięciokrotnie, tak jak na kierującego pojazdem, że mamy piętnaście punktów aż i tysiąc pięćset złotych. Tu powinno być tysiąc pięćset złotych też na pieszego. Oczywiście w miejscach innych niż przejścia dla pieszych, jak wchodzi bezpośrednio przejęty pojazd, mamy dwieście złotych. To było i jest, to się nie zmieniło. I o tym się nie mówi w radiu i w telewizji. Nad czym ubolewam, tak jak wspomniałem wcześniej. I jeszcze tu pokażę jedną rzecz, mianowicie dwa przejścia odrębne, oddzielone wyspą jest to w tym momencie jezdnia, droga dwujezdniowa, przepisowo, dwie jezdnie. Widzimy zachowanie jakie na co dzień, że gdy pieszy będzie szedł po tamtym chodniku, co pokazuję, To kierujący tym pojazdem zatrzymuje się i czeka, aż ten pieszy dojdzie, wejdzie przez, przejdzie przez tamto przejście, przejdzie przez tą wyspę, przez nasze przejście przed nami i zejdzie z, z przejścia, dopiero on jedzie. Ja bym wlepił mandat jak najbardziej, bardzo szybko kierującemu tym pojazdem za spowalnianie i utrudnianie ruchu trzysta złotych. Bo nie ma takiego przepisu, który właśnie to wspomniałem na początku, zatrzymać i czekać, aż on przyjdzie, dojdzie, wejdzie. Jak najbardziej jest tu wyspa, ma on zabronione wchodzenie przed jadący pojazd. To są dwa odrębne przejścia. To od wielu, wielu lat było, jest i to się nie zmieniło. Abstrahując jeszcze od tego, wspomnę tylko o kierujących rowerzystach. W takim przypadku, jak widzimy, nie ma przejazdu dla rowerzystów, a w wielu przypadkach widzimy, że i kierujący zatrzymuje i czeka na rowerzystę, który jedzie i przejeżdża po przejściu. I co on robi? Umożliwia mu złamanie przepisu. Mianowicie po pięć dych za każde przejście, od pięćdziesięciu do stu złotych ma mandat. Czyli albo dwa razy pięćdziesiąt, czyli stówka, albo dwa razy po stówce, dwieście złotych powinien dostać kierujący rowerem, rowerzysta, który przejechał sobie ładnie przez to przejście. Jedno i drugie. Dlaczego się nie kara rowerzystów i pieszych? Ale jeżeli chodzi o rowerzystów, to jest inny temat. Także to wszystko w tym odcinku. Dziękuję, cześć.